Literatura ze środka Europy. Podcast okołoksiążkowy. Buongiorno. Dzień dobry. Nazywam się Marcin Piotrowski, a to jest podcast Literatura ze środka Europy. Zapraszam Państwa na kolejne spotkanie, zapraszam do wysłuchania kolejnego odcinka, tym razem odcinka poświęconego literaturze włoskiej, bowiem dzisiaj przygotowałem dla Państwa audycję o książce Carlo Emilio Gaddy Pożar na ulicy Keplera. Książka ukazała się w polskim przekładzie pani Hanny Kralowej w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym nakładem Państwowego Instytutu Wydawniczego w serii Proza Światowa. Pożar na ulicy Keplera to jest zbiór opowiadań, a chyba jeszcze precyzyjniej byłoby, gdyby powiedzieć, że to jest wybór opowiadań Carlo Emilio Gaddy. Gadda pojawiał się w tym, czyli w dwa tysiące dwudziestym piątym roku dwukrotnie. W obu przypadkach były to powieści. Pierwsze spotkanie z Gaddą to był niezły pasztet na Via Merulana, a drugi to było Odkrywanie cierpienia. Obie powieści bardzo specyficzne, w szczególności Niezły pasztet. No i celowo zrobiłem tak, że Pożar na ulicy Keplera, który miałem zaplanowany na wiosnę tego, czyli dwa tysiące dwudziestego piątego roku, no to jednak zdecydowałem się, że przeniosę go na później, a to dlatego, że chciałem po prostu Gaddę przypomnieć po jakimś czasie od tych poprzednich wspominek. Przede wszystkim dlatego, że no po prostu wierzę w to, że pisarzy trzeba wspominać i też wszystkie statystyki mówią o tym, że jak się ich wspomina w krótkim czasie, to jakoś mniej Państwo słuchają, a jak ten czas pomiędzy poszczególnymi odcinkami jest większy, no to bardziej i dlatego Gaddy przez dłuższy czas nie było, ale teraz jest. Bardzo byłem ciekaw tego zbioru. Byłem ciekaw zbioru opowiadań człowieka, o którym mówi się, że niczego literacko nie potrafił skończyć. No i jest coś na rzeczy. W literaturze na świecie poświęconej Gaddzie, styczeń-luty dwa tysiące trzynastego, jest o opowiadaniach krótki tekst Haliny Kralowej.
Ale są też teksty krytyczne, około gaddowskie i tu wprost napisane jest, że zdaniem niektórych krytyków i znawców Gaddy, to co Gadda pisał w kontekście opowiadań, można określić krótko jako pół opowiadania. Bo tak jak lubił zostawić otwarte powieści i nie lubił ich kończyć, z perspektywy czytelników, ze swojej one były skończone, no to nie inaczej jest z opowiadaniami i one czasami gdzieś się tak urywają. Dla mnie nie jest to wielki problem, bo to jest autorski środek, który coś kończy, ale zdaję sobie sprawę, że wielu czytelników, wiele czytelniczek, no lubi, jak postawiona jest ostatnia kropka i nie ma wątpliwości, po co było dane opowiadanie i jak się kończy. Gadda te rzeczy zostawia najczęściej otwarte. Po co było opowiadanie, o czym było opowiadanie i jak ono się kończy, no to trochę zależy od czytelnika. Mówiąc o opowiadaniach, mam na myśli opowiadania z tomu Pożar na ulicy Keplera, ale także opowiadania trzy, które w tym numerze gaddowskim Literatury na świecie Państwo znajdą. Literatura na świecie o Gaddzie była zaplanowana na ten rok, ten, czyli dwa tysiące dwudziesty piąty, ale już wiem, że w tym roku się nie zmieści, natomiast na pewno przypomnę Gaddę za czas jakiś właśnie w oparciu o tę literaturę na świecie, chyba że coś nowego pojawi się w języku polskim, czego bym sobie, nie ukrywam, bardzo życzył. Pożar na ulicy Keplera to jest zbiór opowiadań, wybór opowiadań, jak wspomniałem nawet, wybór opowiadań, które ukazały się w latach tysiąc dziewięćset dwadzieścia cztery do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt osiem. Pod tym tytułem włoskim, którego nie będę tutaj odczytywał z powodów oczywistych, miałem wrażenie, że pod tym tytułem we włoskim internecie znajdowałem książki, które były znacząco bardziej objętościowe i stąd moje przekonanie, że tu mamy do czynienia z wyborem, a nie z kompletnymi opowiadaniami. W tym zbiorze znajdą Państwo dwanaście opowiadań, no dziesięć plus dwa, może tak lepiej powiedzieć. Całość liczy dwieście pięćdziesiąt stron. Dlaczego powiedziałem dziesięć plus dwa? Ano dlatego, że w tym wyborze są opowiadania z różnych okresów życia Gaddy. Miałem wrażenie, że one są ułożone chronologicznie, ale też jakoś nie inwestygowałem tego bardzo głęboko. Niewątpliwie styl tych opowiadań się zmienia, niewątpliwie sposób pisania Gaddy się zmienia i te opowiadania w tym zbiorze, z mojej perspektywy, widać było, że pisane są w różnych okresach życia. A kiedy mówię dziesięć plus dwa, to dlatego, że dwa opowiadania, opowiadanie Wizyta lekarza, czy Wizyta doktora i Mama, to są fragmenty powieści Poznawanie cierpienia.
Na początku miałem wrażenie, kiedy czytałem te opowiadania, że jakbym to już znał. Potem skojarzyłem nazwisko Pito Burro, które się tam pojawia i wtedy wydawało mi się, że to są jakieś wprawki. Natomiast w tekście pani Haliny Kralowej jest wprost napisane, że w tym zbiorze są dwa rozdziały z tamtej powieści. Więc jeżeli nie chcą Państwo czytać całej powieści, to te dwa rozdziały no, są jakimś przyczynkiem do odpowiedzi sobie, czy warto, no bo na pewno będzie można zobaczyć, jak Gadda pisze, a dla tamtej powieści te dwa rozdziały pod względem stylistyki są, mam wrażenie, dosyć reprezentatywne. dwanaście opowiadań, dwanaście opowiadań bardzo różnych. Widać, że Gadda się zmieniał, że jego pisanie się zmieniało, ale widać, że nie zmieniał się jego pogląd na świat. To był człowiek, który nie wiem, czy kogoś lubił, chyba wszystkich nie lubił i wszystkich krytykował. Postać inżyniera, doktora, który się w tych jego książkach pojawia, alter ego autora poniekąd. No widać, że różne postacie, a jednocześnie bardzo specyficzny ogląd świata. No i w tym zbiorze znajdą Państwo opowiadania, jak wspomniałem, bardzo różne. Od takich, powiedziałbym, jeszcze z pewną dozą, no nie wiem czy optymizmu, ale takiej dobrej woli, która gdzieś się tam w nich pojawia. Są takie opowiadania i to są moim zdaniem opowiadania prześmiewcze w stosunku do klasy mieszczańskiej, czy także arystokracji, ale są prześmiewcze w taki sposób, który zostawia troszkę nadziei na to, że ci ludzie jednak są przyzwoici, że zdarza im się myśleć jak ludzie, ale jednak widać tę różnicę między nimi a światem, widać różnicę między nimi młodszymi a nimi starszymi. Prześmiewa Gadda ten konserwatyzm, tylko trzeba pamiętać, że prześmiewanie Gaddy to są bardzo kąśliwe i bardzo ironiczne spostrzeżenia, najczęściej podawane nawet nie w formie komentarza, tylko opisu zdarzenia, sytuacji, ale jest to tak zrobione, że nie ma wątpliwości, że widać, gdzie Gadda jest i co lubi. Są te dwa opowiadania z poznawania cierpienia. Są opowiadania wojenne. Opowiadania wojenne były dla mnie bardzo ciekawą rzeczą, bo to są opowiadania, które dzieją się w trakcie drugiej wojny światowej. No i Gadda pokazuje takie życie, którego ja nie znałem, bo nie czytałem literatury włoskiej tamtego okresu. No czytałem mistrza Curzio Malaparte, ale No, Malaparte to specyficzny człowiek. Nie to, żeby Gadda był mniej specyficzny. Obaj flircik z faszyzmem zaliczyli. Mam wrażenie, że ten Gaddy był chyba głębszy, on był bardziej zaangażowany. No ale już później widać, że to porzucił. No i pojawia się taki obraz społeczeństwa włoskiego tamtego okresu bardzo kąśliwy. To jest moim zdaniem złożenie rzeczy, które są krytyką i społeczeństwa faszystowskiego, ale także arystokracji, ale także ludzi, którzy będąc teoretycznie w wyższych sferach do tego faszyzmu dołączyli, no i tam się jakoś odnajdują. No i w tym kontekście chciałem przeczytać Państwu fragment opowiadania ze zbioru Pożar na ulicy Keplera. Tak tutaj Gadda pisze. Dzień dobry, kapitanie Delacroix. Pozdrowiła go rzeźko i uprzejmie panna Eleonora. Podczas gdy dojrzały pan, onieśmielony trochę obecnością pań, liczniejszych niż dnia poprzedniego, siadał, gdzie leżała jego serwetka. Szczęśliwym doprawdy trafem, bo za każdym prawie razem przeznaczano mu nowe miejsce przy nowym stoliku z nowymi facetkami. Nadchodziła Angela. Nie usadowił się jeszcze dobrze na krześle, gdy panienka zmitygowała go, wyciągając dłoń i ramię gestem prezentacji. Ale kogóż to? Może zna pan, pan Piwę, jest mediolanką. No oczywiście, rzekł kapitan z przyjacielskim uśmiechem. Kurwa, do diabła, zaklął w duchu wewnątrz zamkniętego pancerza swego szarego garnituru, który zabierał się właśnie odpinać z opóźnieniem właściwym ludziom roztargnionym. Ba, brzydki wyraz, ten przytoczony wyżej przed imieniem diabła, ale w wewnętrznym słowniku dzielnego męża nie był on niczym niezwykłym. Mademoiselle Dupont, ciągnęła z łagodnym uporem panna Eleonora, jak gdyby wyliczała klejnoty korony, klejnoty salonu. Kapitan Delacroix. I była to właśnie par exemple właśnie ona, ta Dupont, w strojnym kapeluszu i z czymś w rodzaju lisa, bidula wokół szyi. A na kapeluszu model tysiąc dziewięćset dwanaście, trzy czy cztery pióra trudnego do zidentyfikowania kuraka, które szamotał wiatr libijski tysiąc dziewięćset czternastego roku. Wymalowana na zwiędłej twarzy tycjanową czerwienią i zielenią Veroneza, które w zapale kłótni zmieszały się ze sobą, wkraczając, każda według własnego widzimisię, w sferę wpływów drugiej. Granatowy wąs, także szkoły weneckiej, przecinał jej cały policzek wielkiej, koźlej twarzy, od lewego kącika ust aż po zewnętrzny kraniec brwi po tejże stronie. Nos, biedne stworzenie, daleki miała od typu francuskiego zadartego noska. Był to bowiem nohal o trudnym do ustalenia pochodzeniu, zagięty w dół.
Ta żałosna indyczka, taka wyskubana i taka dumna, z nieujarzmioną szyją, której dziób po każdej chwili zamkniętej w sobie pogardy trzaskał z nową siłą w odpowiedzi na każdą obelgę. Ta kobieta bez mężczyzny u boku i podręcznego lekarstwa, tak bliska obozu koncentracyjnego w Tereni, zrujnowana Mentona, której zasoby całkowicie się już wyczerpały, z ostatnimi brudnymi banknotami w trus, z ostatnią setką lirów. To nie kobieta już chwilami, lecz krzyk upokorzonego cierpienia. Wzbudziła swoim doskonale galijskim reagowaniem mściwą sympatię kapitana. To ona wiodła prym wśród tych współbiesiadniczek. Ona, która na spaghetti mówiła spaghetti, a na małże małże? Ex miał ochotę się podnieść i powiedzieć: cicho tam, cicho być, tchórze, z łaski swojej. Mężczyzna niepozbawiony rozsądku i swoistej iskry cierpliwości, zsuwając z nachylonego półmiska Angeli lawinę wermiszelu na swój talerz, wolał oddać się stosownym do przypadku ceremonialnym rozmowom z piwą, nieuniknionym, zważywszy odległą przeszłość. Piwa pływała już żabką w syropie nostalgicznych wspomnień, wywlekłszy z serca Duczego, zastępowała go już drogą bulwą Mediolanu. Mediolanu i tyle. Naszego Mediolanu. Wielkiego miasta Mediolan. Niechże mi pan pozwoli powiedzieć to na głos. Pan, który tak jak ja jest Mediolańczykiem. Trzeszcząc zwycięsko, ostry i kozi głos panował niepodzielnie na tle ogólnego przeżuwania. Nieprzyjaciel już nie strzelał. Właścicielka tego głosu uspokoiła się, pewna, że spotkała dawnego adoratora. Jednego z ex. Spotkanie z takim ex może się czasem wydać kobietom bynajmniej nieprzykre. Zwłaszcza jeżeli ex jest eks-wojakiem, eks-kapitanem strzelców alpejskich, kimś, kto kocha ojczyznę. A więc i Duczego, jako że ojczyzna utożsamia się z Duczem. Na dworze padało. Dwa dni temu wypowiedziano wojnę Grecji. Z tego to właśnie powodu pani Piwia uważała pierwszego marszałka Włoch za geniusza. Geniusza politycznego i militarnego. Powtarzała z naciskiem po moim Mediolanie, zwracając się w każdym ciągu do kapitana, ale kosym spojrzeniem piorunując Dupont. Nie znajdzie pan... Kapitan znajdował się w trakcie przełykania, a ponieważ Moresuo przełykanemu wermiszelowi towarzyszył chleb, zakrztusił się zaraz okruchem, a potem połową małży.
Siny na twarzy rozkaszlał się w serwetkę. Liczne mokre kruszyny wyszły mu nosem. Panna Eleonora wstała, swoją słabą dłonią uderzyła go łagodnie w plecy. No, no, spokojnie, proszę wypić trochę wody. Z nosa wystrzeliła z kolei połowa małży, a ponieważ Angela była zajęta, nadbiegła Elektra, nalała mu szklankę wody. Interwencja całego tego Czerwonego Krzyża uratowała go przed koniecznością dania odpowiedzi, pozwoliła nie wypowiedzieć owego właśnie, które zdeprawowany miał już był w gardle. Trzeba doprawdy mieć wrogów we własnym domu, by usłyszeć pewne rzeczy. To jest zaprzeczenie postulatu genialności pierwszego marszałka. Ja nie mogę milczeć, trzeszczał dalej głos. Ja jestem włoską kobietą, jestem żoną włoskiego oficera, bojownika. Pani mąż, zaryzykował z pewnym wahaniem bardzo ostrożny Delacroix. Mój mąż jest podpułkownikiem w sztabie generalnym. Pracuje dla swojego kraju dzień i noc. Mój mąż walczy. Duszą, rozumiem. A gdzie? Zainteresował się wówczas kapitan, trochę pewniejszy siebie. Na ulicy Venti Settembre, oświadczyła Piwa. W biurze operacji Grecja, w Ministerstwie Wojny. Dorzuciła następnie po cichu, bardzo ostrożnie, przyznając jemu, krajanowi Delacroix, specjalny dreszcz tej ściśle poufnej informacji. Ale jest zmobilizowany, walczy. Proszę tego na litość boską nie powtarzać, ale będzie mógł nosić odznakę kampanii. Bojownik w prawdziwym znaczeniu tego słowa. To on przygotowywał plany natarcia. Nie powiedziała żona, że mąż podpułkownik, Bidula, jada w pokoju. A jadał w pokoju, ponieważ był w areszcie domowym. Ba, o tym dowiedziano się kilka dni później. A był w areszcie, bo przygotowując jako specjalista od dróg plany marszu dla piątego Korpusu Armii, który miał wykonać piorunujące natarcie przez pagórki Epiru, łamiąc w dwóch taktach wszelką próbę oporu Greczynów, on, człowiek obdarzony pewnym umiarem, zadowolił się posuwaniem go o siedem kilometrów dziennie. Zużyłem siedem par butów, opierając się oczywiście na jedynym i niezbitym pewniku o całkowitym braku danych, o całkowitym braku dróg w sercu wspomnianych pagórków. Ale pierwszy marszałek Włoch, geniusz polityczny i wojskowy ani chybi, zawyrokował, że do Aten trzeba dotrzeć w pięć dni. I nie ma takiej siły w Epirze, która by to powstrzymała. Należało, rozkaz Duczego, posuwać się czterdzieści cztery kilometry dziennie, czy w butach, czy bez butów, jak mówi piosenka alpejskich strzelców, ta o kapitanie, o panu kapitanie umierającym w bitwie, który zostawia i rozdziela cztery kawałki serca.
Ale dla przejścia Epiru nie było butów, ani nawet skarpet. A to w myśli jednego z najbardziej wzniosłych dekretów wcielonego geniusza politycznego i wojskowego, że duch zwycięża materię. Kartonowe buty strzelców alpejskich były materią, tak zresztą jak i ich odmrożone stopy, których odcinania od właściwych nóg, jednej po drugiej, pilnował pewien chirurg w Brindisi. No i mam wrażenie, że ten fragment dosyć dobrze oddaje styl Gaddy, styl Gaddy z tego okresu, bo tutaj już pojawia się Gadda piszący bardzo długimi zdaniami. Nie wiem, na ile ten mój fragment był dla Państwa czytelny, ale niektóre zdania mają tutaj długość akapitu i to akapitu na pół strony. Ten cały fragment to są pewnie cztery akapity. Akapity niektóre na całą stronę. No i widać tu tę złośliwość, krytykę i tych warstw, i wielkiego wodza, jak on tam, gębacza, łysej pały, Mussoliniego. Zachęcam Państwa do wysłuchania odcinka o niezłym pasztecie. Tam tych wątków opisu Mussoliniego jest więcej. Natomiast mnie zachwycił ten humor, ta złośliwość, to opisanie tego wielkiego bojownika, który bojuje i który będzie miał udział w kampanii, a jednocześnie ten bojownik no, siedzi w areszcie domowym, bo, bo nie chciał wykonywać absurdalnych rozkazów, czy nie potrafił wykonać ich w taki sposób. No ale są tutaj w tych opowiadaniach także opowiadania zupełnie inne. Są opowiadania, którym blisko do niezłego pasztetu, bo są to opowiadania o mieście. Tytułowy Pożar na ulicy Keplera to jest znakomite, błyskotliwe opowiadanie, gdzie wybuch pożaru w jednej kamienicy i oczekiwanie na straż pożarną, która przyjedzie, jest okazją do opowiedzenia, kto w tej kamienicy mieszka. Jest okazją do przedstawienia życia w mieście, do przedstawienia takiego zwyczajnego kontekstu codzienności. Do tego oczywiście złośliwe i dowcipne, fantastyczne. Kapitalne są niektóre opowiadania o charakterze, powiedziałbym, lirycznym. Klub Cieni, opowieść o grupie takich dojrzewających chłopaków, którzy jakoś podkochują się w swojej nauczycielce i osiągają jakiś rodzaj fantastycznego, niedoerotycznego spełnienia. Bardzo piękne i młodzieńcze właśnie. No i jest zamykający ten fragment tekst Małżeństwa z rozsądku. I jeżeli chcieliby Państwo posmakować, czym może być w przyszłości, jeżeli się Państwo zdecydują czytać niezły pasztet, to wydaje mi się, że właśnie temu tekstowi najbliżej jest do sposobu pisania Gaddy z pasztetu. Tutaj trzeba uważać. W tym opowiadaniu przepływa się pomiędzy rzeczami.
W szczególności jeżeli czyta się ten zbiór chronologicznie, czyta się tak, jak on jest skomponowany. Teksty od prostszych, od takich bardziej oczywistych, przesuwają się w kierunku takich trudniejszych, ale trudniejszych nie na poziomie jakichś metafor, tylko trudniejszych na poziomie czysto językowym. Tu już jest ten późny Gadda, ten, którego tak cenię za pasztet. To są zdania, które się rozkłada, bo one przepływają. Bo z jednej strony mówimy o jakimś człowieku, za chwilę mówimy o filozofii prawa, za chwilę jest wtręt o fizyce czy o astronomii, potem znowu prawo. To wszystko płynie, do tego są wydarzenia, które gdzieś się rozgrywają. I rzeczywiście, jak mówi się często, że ten język Gaddy, że ten świat Gaddy to jest świat pleśni, to jest świat takich kolejnych warstw, które są sobą poprzerastane, to w opowiadaniu Małżeństwa z rozsądku najbardziej to widać. To jest taka kwintesencja pasztetu, no nie całego oczywiście, no bo pasztet to jest wielka powieść. I mam też wrażenie, że pasztet nieco łatwiej czytać, bo jest czas, żeby do tego wskoczyć, albo nawet może nie wskoczyć, tylko żeby się tam zaczepić i żeby przez jakiś czas płynąć na bazie tego, że wierzymy, że kiedyś zrozumiemy, o co w tym chodzi i że wszystkie te wątki złapiemy, a bywa różnie. Tutaj jest o tyle trudniejsze, to jest jedno opowiadanie, ale z tego zbioru to opowiadanie chyba najbardziej mi się podobało, bo chyba biorąc ten zbiór do ręki, czegoś takiego oczekiwałem. Poznawanie cierpienia było dla mnie nie tym, czego chciałem, bo po niezłym pasztecie chciałem więcej takiego pisania. Poznawanie cierpienia jest po części takie, ale tylko po części. Tam jest raczej filozofia Gaddy zawarta, a nie sposób pisania, taki jaki jest w pasztecie. W tym zbiorze, czyli Pożar na ulicy Keplera, to opowiadanie, czyli Małżeństwa z rozsądku, jest najbliższe stylistyce, estetyce niezłego pasztetu. No i ja bardzo Państwu ten zbiór polecam, bo mam wrażenie, że jeżeli lubią Państwo krótkie formy, to te, które są tutaj pokazane, pokażą Państwu bardzo różnego Gaddę. Od takiego obserwatora codzienności z bardzo, bardzo złośliwym okiem do eksploratora języka, i to tutaj będzie widać. W tym zbiorze znajdą Państwo także fragmenty Poznawania cierpienia, więc będą Państwo mogli doświadczyć tego, jak napisana jest inna bardzo znana powieść Gaddy. Bardzo znana, a jednocześnie zdecydowanie przystępniejsza niż Niezły pasztet. No i będzie też fragment pasztetowy. No i będą też opisy życia we Włoszech, okresu wojny, tuż po wojnie. Fantastyczne.
Ja czekam, liczę, że jeszcze się doczekam jakichś rzeczy Gaddy po polsku nowych, całościowych. Chętnie bym poczytał więcej opowiadań, zwłaszcza opowiadań późniejszych, zwłaszcza opowiadań z okresu pasztetu, czy jak pierwsze koncepcje pani Anny Wasilewskiej tytułu brzmiały Paszteciska. Ja tak często myślę o tej książce, Pasztecisko, mi się to strasznie podoba, że to było pasztecisko na Via Merulana. Chociaż, no jak tak myślę sobie, to ten niezły pasztet też jest, chyba nawet lepiej siedzi, bo to tak w języku polskim siedzi. Pasztecisko się nie mówi, a niezły pasztet to się mówi. No, nieważne. Wrócę na pewno do Gaddy przy okazji numeru Literatury na świecie jemu poświęconego, ale nie będzie to prędko. Dzisiaj zostawiam Państwa z jakże głęboką refleksją po przeczytaniu opowiadań ze zbioru Pożar na ulicy Keplera. Zachęcam oczywiście do posłuchania audycji i o niezłym pasztecie, i o poznawaniu cierpienia. Ja powrócę do Państwa wkrótce. Do usłyszenia.